Hej wszystkim, tu Luna, witam Was w The Sims 3. Jest to mój prywatny save, ja wiem, ostatnio jest ich bardzo dużo. Słuchajcie, myślę, że za niedługo po prostu się z tego wytłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Ale to może w takiej jakiejś krótkiej informacji. Patrzcie, jakiego mamy pięknego szopa tutaj na naszej parceli. Musiałam mu w ogóle zrobić zdjęcie, bo jest cudowny. Trochę wygląda jak kot tak naprawdę, ale dobra, niech sobie będzie tym szopem. Tak, jesteśmy, słuchajcie, w mojej prywatnej rozgrywce w Oazie Szczęścia. Jest to miasto, które po prostu kocham. Mam dwa takie ulubione, najukochańsze miasta w The Sims 3 i to jest Oaza Szczęścia i Aurora Skies. Uwielbiam te miasta, totalnie różne, ale są wspaniałe. Oazę Szczęścia pokochałam po serii Life Simmer. Ona tam miała taką fajną serię rodzinną właśnie w Oazie Szczęścia i właśnie po tej serii tą oazę kupiłam. Dobra, moi drodzy, przejdźmy do głównej bohaterki mojej, czyli Shelly Atkins. Shelly, gdzie jesteś? A tutaj stoisz w ścianie. Aha, to fajnie, nie, no spoko. Ale podejdź tutaj może, kochana, i pokaż się państwu, co? Pokaż się, o. Tak, to jest właśnie Shelly i ona mieszka sobie w Oazie Szczęścia. Jest nauczycielką. Tak, dopiero tutaj w ogóle zaczęłam rozgrywkę naszą simeczką, ale tak naprawdę ten save jest stary, bo ma chyba z rok, <laughs> tylko że przez dłuższy czas na nim nic nie robiłam. Ostatnio zajęłam się tutaj urządzaniem miasta, bo zawsze tak jest, że jak wchodzę do trójki, to po prostu nie mogę i muszę coś z tym miastem zrobić, pododawać parcele i tak dalej, tak? Czasami simów, ale zazwyczaj tego nie robię, bo później ci simowie się kręcą po mieście w różnych rolach, zamieniają się w wilkołaki i tak dalej. Nie wiem, czy ja tutaj wyłączyłam, kurczę, słuchajcie, na tym save'ie nadnaturalne istoty. Tylko nie wiem, czy mi to później na wszystkich save'ach nie wyłącza tego. Czekajcie, wejdźmy sobie może jeszcze do opcji i spróbujmy tutaj to o wampiry, wilkołaki, osobistości może też wyłączymy, wróżki, czarownice, konie zostawimy. Dobra, nie wiem, czy nie powinnam po prostu tego zrobić przy samym wejściu, ale dobra, zanim zaczęłam tego save'a, ale może się uda i nie będziemy mieć tutaj tych dziwnych istot, chociaż je uwielbiam, ale no tutaj akurat nie pasują. Dobrze, my jesteśmy nauczycielką, tak? Z tego co pamiętam. Dopiero zaczynamy. No pierwszy poziom, jak widzicie. W ogóle bym chciała, żeby ona kogoś fajnego w tej edukacji poznała. No, tak, żeby to było takie małżeństwo właśnie nauczycielskie i żeby może ona później na jakimś tam etapie zrezygnowała z pracy, zajęła się swoją pasją, którą jest Pisanie. Ja już Wam pokażę tutaj jej cechy charakteru. Uwielbia przyrodę, jest molem książkowym, jest niezdarna, jest romantyczką i jest opiekuńcza. Także tak się prezentuje nasza Shelly. Chociaż nie wygląda, słuchajcie, na jakąś nerdkę czy coś w tym stylu, ale po prostu no, jest molem książkowym i jest niezdarna. Pracuje w karierze, w jakiej pracuje. Dość taka ładniutka simka moim zdaniem. Bardzo mi się te włosy podobają. Nie pamiętam już, z czym one doszły. Chyba z Północną Grotą, tak mi się wydaje, z tym miastem, które też jest fantastyczne i mi go brakuje strasznie. Kurczę, no pograłoby się tam, pograłoby się. Ale słuchajcie, zobaczcie jej mieszkanko. Totalnie po prostu, wiecie, jakieś takie najprostsze z prostych. Nie mamy żadnego zwierzaka ani nic, chociaż zastanawiam się, może dla niej nad jakimś kotkiem, bo mieszkamy w takiej okolicy, że pies tutaj chyba by se nie dał rady. Se nie dałby rady. Tutaj mamy o tak. Czy ja mam w ogóle na jakieś lampy? Aha, mam jedną lampę tutaj na dole, a tu nic? Aha, tutaj takie. No widzicie, taka pustka generalnie. Tu mieszkamy w tej części. Tutaj, gdzie mamy te domeczki fajne. O, mewy. O, mewy. Tak, no i widzicie, no oaza zdrój w pełnej krasie, teren. No i oczywiście zaraz wyruszymy na miasto, bo jest po 15. My skończyłyśmy pracę, z tego co pamiętam. No, w naszym drzewie genealogicznym jesteśmy same, więc po prostu standardowa rozgryweczka na samym początku. Słuchajcie, zobaczmy, kogo my jeszcze tutaj znamy. Leon, kurde, te osobistości. Leon jest bogaczem. Tutaj Darlene, być może się z nią zaprzyjaźnimy. To jest chyba nasza szefowa, tak? No nie znamy za dużo osób, kurczę, ale można to oczywiście zmienić. Wybierzmy się gdzieś, czemu nie? Patrzcie, jaka szczęśliwa nasza simeczka, że się... O, właśnie tak szczęśliwa, że się tutaj wybraliśmy do parku. Stworzyłam sobie ten park, słuchajcie, dosłownie dzisiaj jest taki fajny, kolorowy, coś tutaj się dzieje, więc myślę, że miło spędzimy czas. No jak widzicie, energia, niestety. Pewnie będzie tak, że będziemy musieli wrócić do domu i troszkę się przespać i być może jeszcze wieczorem gdzieś wyjść. I tak w ten sposób trzeba to będzie rozwiązać. Pierwszy pocałunek, dziewczyno, ale ty nie masz żadnej tutaj sympatii jak na razie. Patrzcie, dodałam tutaj też tą fajną fontannę, no i oczywiście dom wróżek. Chodźcie, pooglądamy, włączymy światełka wróżkom. Z tego co pamiętam, to chyba jakaś muzyczka tu leciała stąd, czy nie? Nie, na razie nie ma muzyczki, ale patrzcie, jaki słodki ten domek wróżek jest. Naprawdę mi się podoba. Jeszcze tutaj te żonkile. Tak w sumie wiosennie, ale tutaj pełnia lata jest, nie? 6 dni, aż zaczniemy zmieniać porę roku. O, piękny, prawda? Też mi się tak wydaje, że jest cudowny. Co my tutaj w ogóle mogliśmy sobie życzyć przy tej fontannie?
Życz sobie młodości, tylko tyle mogę. Aha, i tu możemy pić i to nam chyba troszkę starzenie zatrzymuje, nie? No to w razie czego mamy tutaj taki coś. Domek oczywiście dla najmłodszych. Mamy karuzelę i oczywiście żadnego sima, bo po co? O kurczę, nie dodałam tu żadnych ławeczek. Upsi! Małe nieporozumionko. No ale cóż, dodam to później najwyżej, co tam. A tutaj mogę coś wrzucać, czy nie? Mogę tylko oglądać. Chodź, pooglądaj, bo piękna ta fontanna jest. Nie wiem, z czym ona tam doszła i tak dalej. Ale wpasowuje się tutaj w klimat tego miasta. Tak mi się wydaje przynajmniej. W ogóle dodałam tutaj, o patrzcie, targ świeżyznę i zrobiłam z niego restaurację. I bardzo mi się podoba. Zabiorę Was tam, może pójdziemy tam na kolację. Słuchajcie, nie grzeszymy tutaj kasą, ale cóż. Serio? W takich pinglach tu chodzisz po mieście? W takich tych? No dobra, ja bym do niej zagadała, bo my w sumie nikogo nie znamy, a chcemy poznać, może ona będzie naszą przyjaciółką, kto wie. Albo ta simeczka, jak jej tam było. Darlene. Nie wiem, czy ona jest... Aha, ona jest fanką, ona ma jakąś karierę ma. Nie wiem, w jakiej ona jest grupie wiekowej. Cześć, Susu, jak tam życie? Jak tam? Gdzie kupiłaś te fajne pingle? Nie, nie będziemy jej tutaj wyzwania dawać. Przyjazne, poznaj ją troszkę. O, może razem się karniemy na karuzeli. Co ty na to, co? <laughs> Zdradzimy jej sekret, oczywiście. Zapytamy o karierę. Tak, nasza simeczka jest, słuchajcie, molem książkowym, no i dlatego ona lubi pisać książki. A w ogóle skąd tutaj, dlaczego akurat ten save, czemu tu wskoczyłam? Dlatego, że chciałam sobie w trójeczkę pograć, bardzo mi brakowało. Ja mam czasami takie fazy, nie, które mijają po 2 tygodniach i nara. <laughs> Ale co zrobić? Kto zrozumie kobietę? I nie chciałam grać u rolnika, bo tam teraz się ważne rzeczy dzieją. Dlatego stwierdziłam, że zrobię sobie coś takiego mało zobowiązującego. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Chce nam się spać. Niezbyt dobrze. Zdradzimy jej sekret. Słuchajcie, ja bym chciała tutaj troszkę z nią pogadać. Kreatorka. Może coś zabawnego? O nie, jeju, tutaj ci niektórzy simowie po prostu są takie burżuje w tym mieście, nie? Że naprawdę nie idzie zbyt dobrego kontaktu z nimi nawiązać, bo szybko się nudzą i tak dalej, to co my do nich mówimy, to... Ja nie wiem, czy ona... Co ty tu kładziesz? Jaki kiciuś! Patrzcie, jaki malutki, nitka. A możemy na przykład nitkę od ciebie zaadoptować? Czekajcie, zapytamy go, czy nitka jest do adopcji. Nitka kot. Nie ma nazwiska, więc być może.
A może to nie jest jego, bo wtedy, gdyby to był kotek od tego chłopaka, to wydaje mi się, że miałby jego nazwisko. Ale Nitka jest słodka. Wiecie co, ja mam włączonego akurat cheata, więc mogłabym ją dodać bez problemu do rodziny. Ale zobaczmy, zagadajmy do tego gościa. Ja tak myślałam, żeby ona poznała właśnie kogoś z swojej kariery, nie? Ale nie wiem, czy to się uda, żeby poznała jakiegoś faceta, nauczyciela w sensie. Nie, to jest chyba bezpański kotek. Ej, czy ten kotek jest twój, koleś? <laughs> Mi się zlewa tutaj z tą trawą i z tym wszystkim. Ja będę musiała z nią iść, kurde. Będę musiała z nią iść spać. Tak mi się wydaje. Ej, halo, możesz się przestać obżerać popcornem i odpowiedzieć mi na pytanie? Na pytanie mnie odpowiedz, koleś, a nie tam tego popcorna wcinasz. Nie, on nas olewa po prostu. Słuchajcie, gdzie jest Nitka? Ja ją adoptuję, zabierzemy ją do domu i nic mnie to nie obchodzi, że mnie nie stać. Pff. Kobiecy rozsądek. Dobra, czekajcie, dodam ją do rodziny swojej. Okej. <laughs> Szybko poszło, szybko poszło. Pokaż się, jaki ty jesteś kot. Ty jesteś taki kot, taki fajny. Masz dwa różne oczy. Masz dwa różne oczy. Okej. 4 dni do zmiany grupy wiekowej. Dobra, weź ją podnieś. Chodź na tu. Podnieś kota. No podnieś kota natychmiast. I lecimy z nią do domku i my się chyba klapniemy do wyra, chociaż dobrze by było wypić jakąś kawę, ale to i tak nam starczy tylko na 3 godziny. Dobra, i jedź do domku. Chcesz porozmawiać z Kiciusiem? No i fajnie. Słuchajcie, albo ona nigdy nie pozna swojej drugiej połówki. Będziemy adoptować kota za kotem. <laughs> Też miałam kiedyś taki szalony pomysł, żeby właśnie taką kociarę stworzyć, ale to chyba bym sobie stworzyła jednak w czwórce. Tak mi się wydaje, że tam chyba bardziej by to pasowało. No, może taką, kurde, kociarę aktywistkę, która będzie walczyć o dobro klimatu. No, no, no. Właśnie tak się zastanawiałam, gdzie by ugryźć tutaj ten nowy dodatek i tak mówię, kurde, no jak na przykład Jared z czwórki mógłby walczyć o ten klimat? No on by mógł walczyć generalnie, a później jego córka Emily, bo ją tak widzę, że ona by też była taką zagorzałą aktywistką klimatyczną. No, ona to taki rozbójnik jest mały, ona to by się tam przypinała do drzew, tak myślę. O, chcesz zobaczyć jakiegoś jelenia? A to kto? To jest ktoś, kto obok chyba nas mieszka. Ginny Gomez. My, kurczę, mieszkamy tutaj w tym środkowym domku, tu się tak długo idzie. W ogóle trzeba kupić pieskowi, chciałam powiedzieć, kotkowi jakąś miskę, nie? Jakieś zabawki i tak dalej. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Kupimy maleństwu coś do szamania. W ogóle włączymy wszystkie światła. Muszę zobaczyć, jak tu jest jasno. No jasno, że hej. Tutaj mogłabym jej dać tą miskę. W ogóle ten domek jest taki długi, nieustawny za bardzo. Ale nie przejmujmy się tym. Jutro idziemy do pracy, UP. Zarobimy trochę pieniędzy, więc gdzie było dla zwierzorów? Tu. Ok, no jakąś tą najtańszą michę jej kupię. Drapaczka chyba jeszcze nie potrzebuję, zresztą te drapaki są tanie. No i kupię jej zabaweczkę. O, będziemy mieć kota, może później się nauczymy tutaj polować i tak dalej. Ostatnio mam jakąś w ogóle fazę na koty i wszystkim koty kupuję, nie? Ale fajnie, Nitka ona się nazywa. Nitka. No nie będę już jej tego imienia zmieniać, jakie ma, takie ma. Ale tak myślę, że to nie był kot od tego gościa, bo wtedy miałby jego nazwisko. To po prostu taka przybłędka. I los chciał, że się spotkałyśmy. Słuchajcie. Ej, a może tej małej kici kupię jeszcze takie posłanko, bo to jest naprawdę malutki kotek, nie? No i co, będzie tutaj spała sama na dole, na tej zimnej podłodze? Nie możemy chyba na to pozwolić, co nie? Co to w ogóle jest? Co to jest? Jezus, nie wiem. Lepiej się, kurczę, nie dowiadywać czasami. A to jest takie duże. Nie ma jakichś tych mniejszych posłań. Tu są. Tu jest. Dobra, takie lamparcie te. Niech ma, a co? Niech ma. Tu jest strasznie ciemno, słuchajcie. Mamy coś ciekawego w wyposażeniu, to zawsze możemy sprzedać. Dobra, a ty jesteś głodna czy coś? Jesteś, ale to rano możemy sobie zjeść. Napełnię jej tą miskę i my już, słuchajcie, pójdziemy spać. Trudno, jest 19, ale idziemy. I zobaczę się z Wami dopiero rano, jak wróci nasza Shelly z pracy. Chodź, Shelly, śpij. Nie odprężaj się, tylko idź spać, bo jesteś wykończona. Pewnie te dzieciaki w szkole ci dały popalić, co? Ajajaj. No to się kładź. O, jaka sexy piżamka. Cy, cy, cy. Dobra, no to nasza Shelly, słuchajcie, idzie spać. Widzę, że Kicia skorzystała z posłania i też poszła spać. Ja jej tu wyłączę oczywiście światełka. A my się widzimy kolejnym pięknym popołudniem. Słuchajcie, przebrałam naszą Shelly, bo idziemy zaraz na miasto, tylko z kotkiem się chwilkę pobawimy. Już jesteśmy oczywiście po pracy, jeszcze tam musiałyśmy dłużej zostać, więc no wszystko się generalnie wydłużyło, ale trudno. No, z Kicią musimy troszkę tutaj poprzebywać, bo widzicie, ona ma takie niskie kontakty. Takie kicie biedne. Dobra, daję jej jeszcze obwąchać dłoń. Czy to jej wystarczy jako tako? Powiedzmy. Może jeszcze coś tam, uczucia, może pomówisz do niej chwilkę, no i patrzcie, jak już jest późno. Ta kariera nauczycielska, muszę Wam powiedzieć, że wcale nie jest fajna, bo często trzeba zostawiać po godzinach, czy tam na przykład jakiś bal jest, czy coś. No to niestety tak to wygląda.
No i energia też nam mocno spada. Jest dość wyczerpująca, jak widzę, dla simów ta praca. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca tutaj jest. To miasto jest po prostu cudowne. Dobra, słuchajcie, będziemy się widzieć za chwilkę na parceli. I już jesteśmy. Tutaj też tą parcelę, to jest parcela oryginalna z miasta, ale ja ją troszkę przerobiłam. Widzę, że tutaj ktoś jest. Zagadajmy. To pewnie jakiś roznosiciel pizzy albo czegoś, chociaż nie wiem, no tak generalnie wygląda. Dobra, zagadamy do niego. Jak ty w ogóle masz na imię? Ezakiel. Okej, zagadaj do Ezakiela. Czy ja w ogóle mogę tutaj muzykę zmienić, bo trochę mi tu nie pasuje. O, ty jesteś fajną simeczką. Patrzcie, poznałyśmy w pracy takiego blondasa. Indiana ma na imię. Dobra, gadamy tutaj z Ezakielem. Poznajmy go troszkę. Rób zabawne miny. Ciekawe, czy ma poczucie humoru. A, chyba tak. Zapytamy go o karierę, bo jestem ciekawa. O, jest infantylny. Okej. Poznamy go troszkę. Generalnie pogadamy. O, utrzymuje się z dziennikarstwa. Patrzcie, to pasowaliby nawet do siebie. Ale tak mówię, chciałam, żeby ona właśnie kogoś ze swojej kariery poznała. Może nawet z tym Indianą będziemy mieć jakąś chemię. Zobaczymy, jestem ciekawa. Kurczę, tutaj była taka fajna simeczka, ale już jej chyba nie ma. Gdzież ona się podziewa? Abriana chyba miała na imię. Abriana King, tak mi się wydaje. Tutaj jest takie dicho, jak widzicie. O, nawet fajnie wyszło. Dobra, a ty to kto? Zara. Okej, dobra. A Zarę też mogłabym poznać, czemu nie? Pokażemy jej śmieszny film. A ty to kto? Miksolog, pani miksolog. Okej, dobra. Na razie nie widzę żadnych wróżek ani nic, więc może to zadziałało. A, tu jesteś! Kurczę, czy ona idzie, a nie bawi się chyba z tą małą? To wolę chyba tą poznać na razie. Bawi się z tą małą w berka, tak mi się wydaje. Dobra, chodź tutaj. Ta jest też fajna simeczka, kurczę. Może byśmy miały dwie takie przyjaciółki. A czy ty nie jesteś nastolatką czasem? Kurde. Tak mi się coś wydaje teraz. Czekajcie, zobaczymy, czy nasza simka będzie wyższa. No, ona jest nastolatką. Kurde. Szkoda, bo to mógłby być naprawdę fajny materiał na koleżankę. No nic, nie będziemy tutaj nastolatek zaczepać przed jakąś knajpą, żeby to dziwnie nie wyglądało. Może sobie skoczymy na drineczka, jak już tu jesteśmy. Jakiegoś wielokącika sobie <laughs> zamówimy, jak to brzmi. Dobra, energia, no tutaj jej spada niestety. Ale co zrobić?
Patrzę, czy jeszcze ktoś taki interesujący tu mógłby być. No, zagadam do tej dziewczyny pewnie jeszcze. Zakiel tutaj wcina. Co ty jesz w ogóle? Rybę z frytkami. No okej, a my jesteśmy głodne? Nie, więc spokojnie będę przynajmniej na to kasę wydawać. Przepraszam, czy ja mogę zamówić wielokącika sobie? Jednego. Patrzcie, fajnie ta barmanka jest ubrana nawet. O, chyba niezbyt wysoki mamy poziom miksologii, co? W ogóle mi się wydaje, że ona nie powinna być generalnie barmanką. Ona tu pewnie jest z miasta. Szkoda, że tacy ważni simowie dla miasta się respią właśnie jako barmani. Niefajne to jest. Ale dobra, my sobie wypijemy tutaj drineczka. Oczywiście, nie wiem, co ta nastolatka tutaj robi w tej knajpie. Knajpie, no za dużo powiedziane. No to jest taki, wiecie, nie jest typowa jakaś tam knajpa, ale jakaś, no, bardziej diskoteka. Może pójdziemy sobie tu potańczyć trochę? <laughs> Będziemy same, ale to nic. Ta młoda się przyczepiła do nas, jeszcze będzie tutaj zadanie domowe odrabiać pięknie. <laughs> Zara, a ty idziesz gdzieś? Może do ciebie zagadam, co? Ale masz te spodnie. Masakra. Spodnie masakra. O, gada o tym gościu, z którym była nasza nitka dzisiaj. Jezu, czemu tak się ciemno zrobiło? Co, oni zamykają już, czy co? Ej, halo. <laughs> Włącz wszystkie światła. No, ta opowiada... Aha, bo ona opowiada historię o duchach. Może dlatego... Ej, w łokieć masz kichać. <laughs> Tak w ogóle. Zdradzimy jej sekret. <laughs> Poznamy troszkę. Porozmawiamy oczywiście o książkach. Kurczę, czy jest już za późno, żeby dzwonić do Indiany? Pewnie tak. Może troszkę z nim pogadamy, zobaczymy, co nam powie ciekawego. No, taki blondasek. Nawet spoko. Jak tam nasz kot w ogóle? Kurde, są jakieś wampir. No widzicie, nie działa to. Głód, pęcherz i tak dalej. No, coś trzeba będzie jeszcze przy kocie dzisiaj porobić pewnie. <laughs> Nie, już jest 10:00. Indiana nas oleje. A nie, patrzcie, gada z nami. O, może to coś znaczy. Kurczę, ta babcia normalnie mnie tu troszkę przeraża. Izydora. <laughs> Dobra, czekajcie, cyknę sobie focie. Pyk. I już. Izydora tutaj łazi i wszystkich straszy. Dziwne to trochę. Ale okej. No i co? I my będziemy się zbierać już pewnie do domku. Bo mamy kota na utrzymaniu, słuchajcie. No nie zarobiłyśmy dzisiaj zbyt dużo, ale może na rachunki jakieś tam starczy. Właśnie a propos rachunków, żeby się nie okazało, że ktoś przyjdzie i nam coś później weźmie. Mamy 88 do zapłaty.
Ciemno tu, kurde, że hej, ale nie stać mnie na razie na lampy zewnętrzne. Także kiepska sprawa, ale przynajmniej rachunki będą opłacone. Tutaj oczywiście bajzel, jak wiadomo, gazety. Dobra, kot ma pełną michę. Gdzie on w ogóle jest? Kocie! O, wybiegł nam na spotkanie akurat, pewnie chce niszczyć gazety. To ci kot. Czekajcie. Zgań za to, że jest żywiołowa. No nie. Chciałabym, żeby po prostu coś troszkę ją pomiziać. O. Znowu mi się ta opieka włącza. Daj przysmak. O właśnie, uczucia, mów. I tak w kółko. Ja nie mam tutaj generalnie czasu, żeby popracować nad kulinariami. Ona nawet nie ma czasu, żeby sobie coś ugotować. No i wszystkie interakcje poszły gdzieś. Mów do niej. Gładź. O, pojawiło nam się gładź, czyli fajnie. Dobra. Chodź, ty powinnaś coś zjeść. Nie wiem, czy uda nam się coś zrobić. Mamy strasznie kiepski piecyk. I to mnie troszkę martwi, że będziemy też wszystko przypalać. Nie wiem, czy nie sprzedać, kurczę, słuchajcie, tego aparatu i sobie piecyka lepszego nie kupić, ale to za chwilę obczaję. No i co, będziemy szły spać. Troszkę z Indianą pogadała przez telefon, także fajnie. Takie wydaje mi się spoko blondas, ale ma takie bardzo nieprzystępne, <laughs> słuchajcie, nazwisko. I nie wiem, czy jestem na nie gotowa. Ten byłby fajny, przystojniak, ale nie wiem, czy on nie ma rodziny, kurde, gdzieś tutaj w mieście. O, Kicia chce nas obwąchać. No i słuchajcie, tak po prostu wygląda ten save. No, Shelly zaczyna swoją przygodę w Oazie Szczęścia dopiero. No i to by było w zasadzie na tyle. Także trzymajcie się i pa pa!